Proszę Państwa, jesteśmy właśnie w lesie. Podejrzanym bardzo. Są to, proszę Państwa, ślady ludzi. Natrafiliśmy na prawdopodobne miejsce obrzędu satanistycznego, okultystyczno-satanistycznego. Widzimy popalone drzewa ułożone w znak odwróconego krzyża. Widzimy tutaj, że płomienie sięgały koron drzew. Proszę bardzo. Nie czuję się tu bezpiecznie, bo za chwilę sataniści mogą powrócić i chcieć ze mnie złożyć ofiarę. Dlatego, proszę Państwa, kończymy ten filmik. Tam proszę. Nie wiem, czy Państwo widzicie, już moja żona uciekła. Też uciekam i kończymy na dzisiaj.